Bum, szakalaka, dzień dobry, ziomeczki, mordeczki, ryjunie. Witam was bardzo serdecznie w kolejnym niesamowitym odcineczku. Typie, tak ty. Wiesz, co robią youtuberzy na początku filmów? Informują, ile osób ich jeszcze nie subskrybuje, więc patrz to. 32,1% widzów bez subskrypcji. To możesz być ty. Upewnij się już dziś, że nie należysz do tej żenującej grupy i zasubskrybuj kanał. Ej, mam jeszcze informację, ile osób dzwoneczek włączyło. Niesamowite. 28% ma wszystkie powiadomienia i z mojego kanału i powiadomienia YouTube ma 13,2. To znaczy, że 70% z was jeszcze tego nie ma. Zrób to teraz, byku. Wariacie. Co my dzisiaj robimy? Tak sobie uświadomiłem, że na przestrzeni mojej kariery to ja strasznie dużo filmów pokasowałem z tego kanału. Ale skończyły mi się usunięte Overwatche do oglądania. Nie szkodzi, bo tak się składa, że na kanale czyha jeszcze dużo strasznie innych przypałowych treści. Obejrzymy je sobie dzisiaj i będę wyzywał siebie z przeszłości.
Witam. Zostałem zaatakowany przez flashbanga. <laughs>
450 tysięcy wyświetleń. 23 maja 2015. Tak się kiedyś robił. Jeszcze jest reklama dopchnięta. Materiał z warsztatów Chłop można inaczej w Warszawie. Ale to nie koniec, bo jest jeszcze takie wideo, które ma 295 tysięcy.
Banan wszyscy.
Materiał z warsztatów można inaczej. Tak, więc takich perełek, słuchajcie, czyha mnóstwo. A to wynika z tego, że ja ten kanał kiedyś traktowałem trochę jak swoją prywatną tablicę i nie wypadłem z teleturnieju, co ważne. Zamknij mordę with multi.
Powiedz mu, żeby zamknął.
Zamknij mordę. In Polish it mean shut up.
Wow!
Ale mu powiedziałem dobrze, co?
Zamknij mordę.
Zamknij mordę.
<laughs>
Co my robimy tu? Co my robimy, robimy tu?
A to taki promosik, dobrze. Counter Strike Global Offensive. Tomek Tchórzliwy Cfel. To było wideo. To jest ta przeróbka z kategorii na tyle przypałowych, że potem nie chcesz, żeby ludzie ciebie tak myśleli o tobie.
Szanowni Państwo, czas na film! Tomek Tchórzliwy Cfel! W roli głównej Tomek Tchórzliwy Cfel. Porzucony za młodu został przygarnięty przez Jasia, który mieszkał na farmie wraz z tatą Gimpera.
Ten Jasiu.
W ich rodzinnym miasteczku grasują potwory. Tylko Tomek może obronić swoją przerażoną rodzinę.
Głupi cwelu, ja się niby boję? Buga, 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 buga.
Ale jak ładnie jakościowo zrobione, że to jest autor Kurczak i w ogóle. To były kreskóweczki. <laughs> Jasio i ten tata. A i tu w ogóle jest jeszcze Izak na banana zrobiony w nawiązaniu do filmiczku, który widzieliśmy przed chwilą. Piękne. Co dalej? Nowe serie.
Dzień dobry, moi kochani, cześć, witajcie, znowu Gimper, witam was bardzo, bardzo serdecznie.
Jezu, ale ja źle wyglądałem. Ta koszulka w hajs.
Krótki film informacyjny, słuchajcie, wczoraj skończyliśmy serię South Park Kijek Prawdy, bardzo, bardzo serdecznie wam dziękuję za wszystkie komentarze, wszystkie oceny i to, że...
Ale żenada. A to miłe nawet. A to nie ma montażu w ogóle. Co po kijku prawdy. Więcej Overwatcha hajsowników. To niewiele się zmieniło. Wideo 197? Co to jest? Przepraszam.
Podsumowując, Podsumowując. Podsumowując. Podsumowując.
Dla kogo to mogła być dogrywka?
Podsumowując. Kurwa.
<laughs> Co za jazda? <laughs> Dla kogo to była dogrywka? Nie pamiętam, ale ja komuś się musiałem dogrywać w takim razie i poprosił tatę Gimpera, żeby... Szantaż taśmy prawdy, uratujcie nas. <laughs> Ci, co tańczą.
Wydawało mi się przez cały ten czas,
Te ziomeczki z tyłu w ogóle.
że firma Mario, u której gościmy, jest zabawną firmą. Nie jest.
A bo byliśmy na evencie Nintendo.
Przyszliśmy, proszę zobaczyć, proszę pani operator. Przyszliśmy i mówimy ha ha ha, pobawimy się, pogałganimy, będzie śmiech, proszę. Proszę z powrotem na mnie, pani operator. Wszystko nagrali, szantażują nas, że jeżeli nie zapłacimy 50 tysięcy łapek w górę pod tym filmem.
Ua, dobra, uciekam. Te ziomeczki z tyłu tacy skringe'owani, o nie! A! Dowcipy! Wow! Ale to jest kozak, bo na koniec miesiąca, żeby statystyki podbić. Dowcip o raku.
Cześć, z racji, że za 2 godziny kończy się marzec, a ja potrzebuję troszeczkę podbić statystyki, postanowiłem opowiedzieć dowcip i mam nadzieję, że napiszesz w komentarzu, jak bardzo cię on rozśmieszył, żeby było z 3000 komentarzy i udostępnisz na swojej tablicy z podpisem ha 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 ha, ale śmieszny dowcip. Uwaga, mówię dowcip. Dowcip brzmi: co jest gorsze niż rak na pianinie? Rak na organach!
A nie, i to przysumowanie! W kamerce ręcznie zrobione.
Cześć, jako że kończy się marzec, a ja potrzebuję jeszcze troszeczkę podkręcić statystyki, wrzucam drugi dowcip. Mam nadzieję, że napiszesz w komentarzu, jak bardzo cię rozbawiłem tym dowcipem oraz udostępnisz na swojej tablicy post, w którym napiszesz ha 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 XD, ale dobry dowcip, cieszę się, że zasubskrybowałem tego kawalarza 3 godziny temu. Pozdrawiam i udostępnisz link do filmu. A teraz opowiem dowcip. Będzie to dowcip o blondynce. Dowcip brzmi: co robi blondynka, która... Nie zjebałem. Kurwa. Jezus, jak zjebałem. Dobra, chuj, zaraz wrzucę.
<laughs>
Cześć, w tym filmie zastosowałem troszeczkę edycji programem montażowym, tak by był on w stanie rozbawić Cię nieco mocniej. Mam nadzieję, że dobrze się będziesz bawił i bardzo głośno będziesz się śmiał w trakcie oglądania tego filmu. Proszę, doceń moją pracę w programie montażowym, klikając łapkę w górę oraz zostawiając komentarz mówiący o tym, jak mocno doceniasz moją pracę w programie montażowym od 1 do 10. Udostępnij też ten post na swojej tablicy z dopiskiem ojej. Jak dobrze, że mamy tak pracowitych ludzi w naszym państwie. Dziękuję bardzo. Ale głównym celem tego filmu jest opowiedzenie dowcipu. Będzie to dowcip o człowieku ze skrzywieniem kręgosłupa. Co mówi człowiek ze skrzywieniem kręgosłupa, któremu podają pyszny posiłek do stołu? Nie mogę się oprzeć!
Kurwa, ale źle. Dowcip inteligentny, nie powiem o czym.
Cześć. Ten dowcip będzie ostatnim dzisiaj. Jest on troszeczkę inteligentniejszy niż poprzednie, dlatego założyłem okulary, dlatego proszę Cię,
Ale źle wyglądałem w tych okularach swoją drogą.
inteligencję tego dowcipu, daj łapkę w górę, napisz w komentarzu, jak bardzo inteligentny twoim zdaniem jestem. Jak dobrze, że mamy takich inteligentnych ludzi na naszym polskim YouTubie. Co by było, gdyby nie oni? Ha, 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 dwukropek D. Udostępnij, zrób to teraz. A oto dowcip. Będzie to dowcip, nie powiem o czym jeszcze, ale dowcip brzmi: co siedzi na krześle i nienawidzi? Tomasz Działowy.
No nie, o nie, o nie, o nie, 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 poczekaj. Nie wiem, że to wrzucić teraz. Ojej, wiem dlaczego to usunąłem. O nie, nie, nie. Tomek! Dowcip o temperaturze z użyciem kostiumu.
Dowcip jest o temperaturze. Oto dowcip. Zaczynam. Jaka temperatura nie lubi wojny?
Pokojowa.
Jaka? A. Pokojowa!
Ale źle. O Boże. Dowcip interaktywny.
Co to znaczy interaktywny? To jest nowa technologia, dopiero testowana na YouTube.
I
Dowcip będzie miał dwie wersje, a to właśnie ty będziesz mógł zdecydować, która wersja dowcipu odtworzy się tobie. Kiedy skończę opowiadać początek dowcipu, wyświetlą się wam dwie adnotacje. Jedna tutaj, a druga tutaj.
Adnotacje jeszcze były na YouTubie. Dobra, dawaj dowcip.
Dlaczego blondynka liże zegarek? Tu albo tu.
Nie ma anotacji, ale są linki w opisie.
Bo Tic-Tac ma tylko 2 kalorie.
Jezus, ale źle.
Bo jest głupią kurwą. I i nienawidzą jej wszyscy.
O, jak źle. Prima Aprilis, znów was nabrałem.
Wygląda na to, że kolejny rok z rzędu triumfuje podczas Prima Aprilis z moją trzecią najlepszą widownią. <laughs> Haha, Prima Aprilis. Wszyscy uwierzyliście, że dowcipy były wrzucane dla statystyk i nabijaliście je. Ale was okłamałem. Powiedziałem, że dowcipy są wrzucane dla statystyk, a tak naprawdę wrzucałem je po to, by was rozbawić. <laughs>
O kurwa, to ci się udało, ziomek. <laughs> Co za łeb głupi może. Ale te dowcipy, to ile ja mam tych współprac sponsorowanych dzisiaj? Dużo. Nie miałbym żadnej, słuchajcie. O fuck, o Boże, o Chryste. Zemsta Remigiusza Maciaszka.
Halo, zamknęli nas tutaj.
Halo, co się dzieje?
Zamknęli nas, chcą nas, Rok nas zagazowuje za żarty o nim. Zemsta.
Halo!
Halo!
Halo, halo!
Pomocy!
Rok, nie przekręcaj tego guzika na czole!
To jest przerąbane.
Samu?
Przepraszam wszystkie osoby, które obraziłem kiedykolwiek. Przepraszam ciebie, Husiek. Przepraszam JJ Joker. Przepraszam ciebie, Rok.
Dobra, weź, bo nie mamy tyle dnia, ty za dużo osób
Przepraszam Rojo za disa na ciebie.
Koniec. Wy się przeglądacie w tych lusterkach, czy coś nagrywacie? Oni konia walą! Nagrywamy! Weźcie te penisy!
Przepraszam Przepraszam polski pingwin.
Gimper, weź tą rękę.
Przepraszam Multi, przepraszam Mandzio, przepraszam Jasiu. Blow, ja ciebie najbardziej przepraszam. Przepraszam, że nie było League of Legends ani Isaaca. Wrzucę jak przeżyję, czyli nie wrzucę, ale...
Uhu.
Że jakoś przeżyję, coś się dzieje. To jest taki minuta specjalnie.
Teraz? Minuta ciszy przed Za przeklinanie idziesz do domu, do piekła.
O, jak będzie ciemno, to już jest zło. To już będzie źle.
Ratujcie nas. Tak kończy polski YouTube.
Ale ja się boję. Ale muszę powiedzieć, że ty masz taki ciemniejszy ten wyświetlacz, a on ma taki...
Troszeczkę.
A nic nie widać.
Rok! Rok, przepraszam!
O Jezu, jak dobrze. O Jezu, jak źle. <clears throat> Jednocześnie. Komunikat dla hejterów to był, bo mi zminusowali odcinek, bo zrobiłem super, super let's play. Proszę.
Halo, halo, dzień dobry moi kochani, cześć, witajcie, to znowu Gimper, witam was bardzo, bardzo serdecznie.
O, to jeszcze zanim Warcrafta trzeciego zepsuli. I to był modyfikacja do Warcrafta trzeciego, że Warcraft drugi jest. I to było w ogóle super zrobione.
Akt pierwszy, po prostu bardzo, bardzo proste.
A ja bardzo lubię Warcrafta drugiego.
Słuchajcie, zobaczcie, jeżeli ktoś grał w Warcrafta 2, to od razu rozpozna dźwięki, primo muzyka, sekundo dźwięki.
Muzyczki, dźwięki. Piękne. I 3 koła minusów mi dali, bo co? Bo to nie jest League of Legends albo Isaac. No i minusy były. I na drugim też były minusy. I potem komunikat dla hejterów wszedł.
Widzę, że od ostatniego komunikatu niczego się nie nauczyliście.
Nie podoba wam się seria? To może jej po prostu nie oglądajcie. Może na przykład oszczędźcie sobie cierpienia i nie włączajcie filmu. Ile razy mam do was mówić, że mnie to boli? Płakałem dzisiaj. Płakałem przez takich jak ty, kurwo. Zrekompensować mi to jakoś trzeba teraz. Nie wiem jeszcze jak, ale coś wymyślę. Jutro o 16 drugi odcinek Warcrafta. Zapraszam, żeby zostały przy nim tylko te osoby, które chcą to oglądać. Na Izaka zapraszam na kanał Izaka.
Co się spłakał na końcu? Ojej, jakie dobre. Wow! <clears throat> O fuck. A pokaż pierwszy komunikat dla hejterów.
Fajnie jest zminusować film mi, jak było nie z mojej winy. Wszystko. Fajna widownia. Bym powiedział, że żałosna troszeczkę. Pomyślcie nad sobą trzecią najlepszą widownią. Wiecie, kto jest pierwszy? Widownia Blowa Minecrafta. A wiecie, kto jest drugi? Nie ma drugiego. A wy jesteście trzecią najlepszą widownią. Zostaw tu komentarz, napisz, jak bardzo mnie nienawidzisz. Bo co? Nie wiem, bo mam marzenia? Bo tego nie polecam. Nikomu tego nie życzę, takiej widowni. Tu mam tatę Gimpera. Widzicie? Chcecie go? Zobaczcie. To jest tata... Psz, nie ma taty Gimpera, kur... Tata Gimpera nigdy nie istniał, to za karę dla was wszystkich!
O, jakie dobre! Ale mi się to podoba, ale wymyśliłem fajną serię. <laughs> Z tym oglądaniem tych staroci cudeńko. Jak się dobrze bawić poradnik?
Wow.
O stary, ale źle. Cringe'ometr mi wyjebało, nie?
Nos. Właśnie tak dobrze bawią się osoby na moim livestreamie. Czy i ty chciałbyś tak dobrze się bawić?
O, nie wiem, czy chciałbym się tak dobrze bawić.
Nie? 20.
Livestream!
Najlepszy livestream. Będziemy grać w słodki flirt, a być może będziemy robić jeszcze więcej rzeczy.
Ja przystojny byłem, jak byłem taki szczupły. Kurde, o nie, to już, bo to już 2.16, to już jak przestałem być śmieszny.
Witaj, przyjacielu.
O dobra, jednak nie.
Zastanawiałem się, co dziś
Dobra, jednak jest gitarka. Myty, żałosna impreza, nie polecam.
Siema, jesteśmy tu na Myt It i generalnie wbrew nazwie nikt się nie umył, nikt nie jest umyty, tylko wszyscy są brudni.
Multi!
Brudni.
Tam można zobaczyć kolejkę do Jasia.
Żałosna kolejka.
Żałosna kolejka. Nie polecamy nikomu, kolejki górskie są lepsze.
Nie. No.
Multi nie jest czarny, oszukał wszystkich, okłamał.
Oszukałem.
To jest jakiś kolega, cześć.
Widzowie, nie wiem, o, drugi kolega.
Nie wiem, żałosna, żałosna impreza.
Widzowie.
Nie polecam nikomu. Igor Ignacy, jesteś chujowy, masz słabe koszulki, ktoś się wpycha w kadr, brudasy same. Nie polecam nikomu tej imprezy. Uciekam do Wardęgona, pozdro.
Czemu Igor Ignacy?
Co to za głupota? Przykre wspomnienia z Mytyt.
Witam, Meet It już.
Boxdel, jaki chudy jeszcze! O, to jeszcze był Idelty.
Witam, Meet It już się zakończył. Nie polecamy nikomu tej imprezy.
Żałosna impreza.
Żałosna, żenująco było potwornie.
Błazenada. Żenująca.
Żenująco było strasznie.
Okropne.
Przyszli ludzie i mówili, my mamy dużo subskrypcji, a ja mówiłem, ja mam więcej, a oni mówili, ale jesteś niedobry.
No.
A ja mówię, o, ale żenujący ludzie.
Błazenada jakaś.
Błazenada.
YouTuberzy błazenada.
Potworna chucpa wydarzyła się na panelu.
Na najniższym poziomie.
Serafin jako panelista uciekł, zdezerterował, zrejterował z miejsca wydarzenia. Potworna błazenada się zadziała, ryfa, że żenujący.
Żałosne. Żałosne.
<laughs> Żenujący.
Bardzo fajnie, Radosławie Kotarski.
Igor to gówno.
Kotarski, zjebałeś tę imprezę. Jeżeli to oglądasz, żebyś wiedział, nie wyszła ci dobrze ta impreza. Żenujące to było, stary.
To jest tak śmieszne, że ja teraz od niego książkę wydaję.
Słabe.
A wy abstrahuję też to zjebaliście wszyscy.
Dokładnie. Nawet nie było kontaktu z widzami, żałosne.
Powiedz im. Nawet nie było kontaktu do telefonu, nic nie było, żeby podładować nawet.
Nawet.
Kupcie se lepsze filmy, abstrahuję. I nie róbcie tego więcej.
<laughs> O, jak źle, jak źle, jak źle, jak źle. Czy Jezus umarł na krzyżu za gejów? Fakty. 7 grudnia 2014.
Dobry wieczór Państwu, Tomasz Działowy, jest godzina 19, czwartek, rozpoczynamy Fakty YouTube'a.
Przepraszam, wymyśliłem Piuniusa przed Piuniusem, chciałem powiedzieć. PewDiePie co tam może tam o. Kraść filmy dalej ode mnie. 2.14, Bąbel.
Wychodzi z nową kontrowersyjną tezą, tym razem mówi on, że...
Przeczytajcie Ewangelię. Jezus nie miał nic przeciwko homofobii. Jezus.
O sprawie dowiedział się także pewien znany vloger. Remigiusz Maciaszek zdecydował się wysłać dla nas, przygotować krótki materiał, w którym podsumowuje swoje stanowisko na temat Eryka Reczyńskiego. Posłuchajmy.
Kurwa, pierdolisz. Jestem dużym fanem tych newsików, że tu było... Znamy ostatnie słowa królowej Elżbiety, wiadomo, że tuż przed śmiercią powiedziała hajsy, co robić. <laughs> O, fuck, ale źle. O, kocham to gówno. <laughs> A to zapowiedź streama. Ratunku horrory.
Są tu. Otoczyli nas. Nie ma już dokąd uciekać, ale... Ja próbowałem walczyć. Jako ostatni. Jednak skończyłem.
To była gra aktorska.
Błagam.
I to nachylenie się, żeby włączyć nagrywanie na OBS.
Piękne, moi drodzy, bardzo wam dziękuję. Dajcie znać, czy wam się podobało, jeżeli tak, to smash that like i zasubskrybuj sobie kanał, żeby nie przegapić kolejnych filmików. Ja się bawiłem przewybornie. To se nevrati, ale możemy sobie pooglądać, się z tego pośmiać, bo jest bardzo zabawnie. Nie wszystko z usuniętych filmów możemy zobaczyć, co do niektórych to jeszcze trochę wody w Wiśle upłynie. Pewnie do tego czasu znajdę sobie inne stabilne źródło dochodu, zanim je <laughs> będziemy mogli tutaj obejrzeć. Ale póki co bawiłem się cudownie. Dziękuję wam za uwagę. Widzimy się w kolejnych odcineczkach. Siemano!